TVG-9, Klaudiusz Wesołek, szczęść Boże. Kto ma wisieć, nie utonie. A chciałbym dzisiaj zabrać głos na temat dla mnie żenujących takich sporów między tradsami a modernsami, można to nazwać, w kościele katolickim. No kiedyś były takie naparzanki modsów z rockersami, później punków z popersami. No to teraz takie naparzanki tych subkultur kościelnych katolickich obserwujemy. No, największy spór jest w tej chwili, no, raz o tą mszę trydencką kontra nową tą mszę posoborową. No i spór o komunię świętą na rękę. To wywołuje no wielki sprzeciw tradsów. A no mnie to bardzo zdziwiło, ponieważ jeszcze jak w Polsce nie było tam słuchów na temat komunii na rękę, no to kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych, to widziałem tam właśnie w tych parafiach takich typowo anglosaskich, anglojęzycznych, no to była komunia udzielana prawie wyłącznie na rękę. Natomiast tam, gdzie byli Latynosi, tam z Meksyku i z innych krajów latynoskich imigranci, czy starzy no, mieszkańcy tych południowych stanów, tam była komunia do ust. Natomiast w polskich kościołach było pół na pół i to mi się bardzo podobało. No, każdy otrzymywał komunię w taki sposób, jak chciał. No bo musi to na Rusi, a w Polsce jak to chce. Czy musi to tam u Anglosasów, czy u Latynosów, a u Polish Americans to jak to chce. No, ale kiedy <laughs> ta sprawa zaczęła się w Polsce, no to jakieś, no moim zdaniem chore walki się tu zaczęły, których nie rozumiem.
No, bardzo, bardzo mi się to generalnie nie podoba. I tutaj akurat ci pseudotradycjonaliści no, mnie irytują, bo chcą być święci od papieża, a no, po prostu przyjęte są obie formy jako dopuszczalne, obie formy przyjmowania komunii, no i każdy decyduje sam i w ogóle po cholerę tu jakaś dyskusja. Natomiast jeśli chodzi o mszę trydencką, no to papież tą tradycyjną, w tradycyjnym rycie rzymskim, to papież Benedykt no, przywrócił jej jakby pełnię praw. Znaczy ona stała się obrządkiem, rytem nadzwyczajnym obrządku rzymskiego, ale no niemal została prawie zrównana z tą nową mszą. Także była swoboda pełna jej odprawiania. No, Franciszek tam zrobił ograniczenia, znaczy nie ograniczenia, no tylko po prostu obowiązek uzyskania pozwolenia miejscowego biskupa na odprawianie takich mszy. A no chodziło mu, z tego co czytałem, o to, że te miejsca, gdzie była odprawiana msza w rycie trydenckim, no stały się wylęgarnią no, lefebrystów, czyli tej najbardziej takiej schizmatyckiej odmianie traców. No i no, było to oczywiście niedopuszczalne, no i trzeba było jakoś wziąć to pod kontrolę. Także msza trydencka dalej istnieje i ona zawsze istniała, jak w kościele rzymskokatolickim, w tym obrządku rzymskim było zawsze wiele rytów mszy świętej. No do dzisiaj jest, jeszcze są już takie reliktowe, bardzo, bardzo niewielkie ryty jak ryt ambrozjański, jeszcze chyba lioński jest, a niegdyś było ich bardzo dużo, bardzo właśnie taka różnorodność Kościoła katolickiego i no dla mnie w ogóle Kościół katolicki powszechny jest budowany na różnorodności, na jedności w wielości, jedności w różnorodności. W przeciwieństwie do różnych kościołów wschodnich, w których właśnie jedność jest oparta na jednostajności. Zresztą odsyłam tych wszystkich tradsów do Konecznego, na którego oni lubią się powoływać. On właśnie pisał o tej jedności, wielości, w przeciwieństwie do właśnie wschodnich, do jednostajności w kościołach wschodnich różnych. No poza tym, jeśli chodzi o Kościół katolicki, oprócz tych rytów, aha, jeszcze jeden ryt, jakby najchętniej to bym pewnie chodził na mszę w rycie głagolickim, w naszym słowiańskim. No niestety to by było trudne odtworzenie go, bo w zasadzie już on nie istnieje. Znaczy są jeszcze tam gdzieś kościoły, gdzie się odprawia msze w języku starocerkiewno-słowiańskim. No tak samo w kościele grekokatolickim, w kościele prawosławnym. Natomiast obrządek głagolicki to był, no ryt głagolicki to był ryt mszy świętej właśnie w ramach kościoła rzymskiego i to nie była tylko msza no, rzymska zachodnia po słowiańsku, ani msza bizantyjska, tylko po prostu taki odrębny ryt, ale w ramach tego kościoła zachodniego. No, odrębną sprawą to były zawsze obrządki wschodnie. Obrządek to już jest coś więcej niż ryt. To jest nie tylko inna forma mszy świętej, ale no w ogóle całość tej i inna organizacja kościelna, inna hierarchia, inne tam tradycje religijne.
Już no całość jakby religijnej kultury, która jest zupełnie inna. I tutaj właśnie są nieporozumienia, bo niektórzy uważają, że to są takie kościoły na pół katolickie, te obrządki wschodnie wszystkie, czy no może w 90%? Nie. Właśnie o to chodzi, że to są wszystko kościoły katolickie w 100%, chociaż się modlą zupełnie inaczej, świątynie zupełnie wyglądają, księża, kapłani, ale to jest jeden kościół w wielu formach. No inni tam uważali i uważają, że to jest takie no zło konieczne, żeby no te wszystkie unie przeprowadzić z tymi kościołami rozłączonymi. No takie chwilowe odstępstwo. Dla mnie wręcz przeciwnie. Ja uważam właśnie te ryty różne w ramach kościoła rzymskokatolickiego i różne obrządki w kościele katolickim, niekoniecznie rzymskokatolickim. Kościół jest kościołem katolickim powszechnym. Rzymskokatolicki to jest tylko jeden z obrządków, chociaż no tam jest właśnie w tym jakby obrządku działa papież, chociaż właśnie instytucja papiestwa jest ponad wszystko, nie? I to jest właśnie dobre, że ponad tymi wszystkim, całą różnorodnością, no właśnie czuwa papież, ale właśnie tylko nad sprawami wiary i moralności. No bo zawsze tam no właśnie ci no teologowie kościołów wschodnich mówią, że właśnie w takich odstępstwach od formy, co do formy mogą się kryć różne heretyckie treści. No i tak rzeczywiście może być, ale właśnie no takim zabezpieczeniem w kościele katolickim jest papież, który stoi nad całością tej różnorodności. Także to nie są tylko obrządki, to są współczesne jakieś wspólnoty religijne, które szukają nowych form. No to też tutaj tam niektórzy narzekają, że o, to tam oni cuda opowiadają, ci katechiści z neokatechumenatu, Opowiadają herezje gorsze niż Marcin Luter, czy tam we wspólnocie w Duchu Świętym jakieś te no, nawiedzenia Ducha Świętego wyglądają bardziej jak demoniczne opętania. To nad tym po prostu musi czuwać Kościół, żeby to funkcjonowało w pewnych ramach. No i dobrze, że jest właśnie zawsze ten ostateczny głos papieża, czyli no, Roma locuta causa finita. Tak, także no mówię, dla mnie katolicyzm nie tylko teraz, ale przede wszystkim historycznie jeszcze bardziej. To była wielość w różnorodności. Nawet jeśli chodzi o życie konsekrowane, jeśli chodzi o zakony, no przecież tu jest też olbrzymia różnorodność, nawet jeśli chodzi o ludzi, którzy wybrali życie konsekrowane. Mamy no, zakony otwarte, zakony klauzurowe, zakony ascetyczne, zakony, które no, prowadzą całkiem normalne, otwarte życie, zakony żebracze, ale też zakony, które mają ogromne majątki, które tam ludzie zapisywali i które no, pożytkują dla dobra Kościoła i ludzi. Także tu jest też wielość form, a w kościołach wschodnich przeważnie jest tylko jeden typ zakonu. A natomiast no, jeśli chodzi o protestantyzm, to tam w ogóle odeszli od czegoś takiego jak zakonu, jak życie konsekrowane, że no jakby jedna forma jest dla wszystkich. Nie ma świeckich i duchownych, nie ma zakonników. Natomiast katolicyzm to jest różnorodność. Ona jest nie tylko dopuszczalna, ale wręcz jest dla mnie istotą katolicyzmu. Oczywiście z zachowaniem tej wspólnoty w wierze i moralności, no to co gwarantuje właśnie papież, papiestwo. I naprawdę tych durnowatych sporów między tradsami a modernsami nie rozumiem.